Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku. W tym 149 odcinku podcastu Pani od Zmiany, czyli już niedługo 150, chcę, żebyśmy zastanowili się przez chwilę, jak radzić sobie ze strachem, ponieważ jest to bardzo ciekawa emocja, jedna z 6 podstawowych i zastanowimy się nad tym, jak sobie z nią radzić najlepiej na co dzień. Natomiast zanim przejdziemy do tego odcinka, to chcę Cię zainspirować poprzednim, czyli 148, w którym moim gościem był Wojtek Struzik z podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego i z Wojtkiem rozmawialiśmy o tym, jak być dobrym w łóżku, czyli w jaki sposób sobie najlepiej radzić ze spaniem, co robić, żeby to spanie nam dobrze wychodziło i żebyśmy mogli rzeczywiście czerpać jak najwięcej z tego procesu takiego życiowego, który często jest pomijany i niedoceniany, natomiast jest bardzo ważny, także zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka. A dzisiaj o strachu. Trochę o strachu, trochę o lęku, bo jest między nimi pewna różnica, także za chwilę też Ci powiem jaka. Natomiast ważne jest to, że jest to jedna z tych 6 podstawowych emocji, którymi się zajmujemy od dziecka. Strach czujemy nawet kiedy jesteśmy niemowlakami. To jest jedna z takich pierwszych emocji, które odczuwamy. I to jest ważne, że warto jej poświęcić chwilę, dlatego że jest to bardzo częsta emocja w naszym życiu. I teraz jest to kolejna z tych, które ja omawiam, na których się skupiam. W 146 odcinku, czyli całkiem niedawno, opowiadałam o 7 sposobach na smutek, bo smutek to też taka trudna rzecz, która czasem nam się przydarza i warto, żeby ją sobie trochę oswoić, żeby zastanowić się z tym, jak sobie z tym smutkiem radzić. Natomiast 128 odcinek był poświęcony złości i 3 sposobom na to, jak radzić sobie ze złością, też jedna z ważnych emocji i też jedna z takich trudniejszych, które odczuwamy i z którymi potrzebujemy sobie umieć radzić tak na co dzień. Dlatego warto jest wrócić sobie do tych poprzednich odcinków. No a dzisiaj strach. Jest to ważna emocja z punktu widzenia tego, że skłania nas do zatrzymania się i do refleksji. Ona po to została przez naturę wynaleziona, żeby dawać nam taki moment zatrzymania się, zastanowienia się nad tym, co się z nami dzieje. To jest emocja takiego zatrzymania, tego, że nie robimy ruchów jakichś gwałtownych, tylko ona właśnie została jakby sformułowana przez naturę po to, żeby zrobić sobie taki stop, żeby w chwilę refleksji sobie tutaj zrobić taką, po to, żeby właśnie mieć taki moment zastanowienia się nad tym, co się z nami dzieje, jak ta sytuacja, która nam się przydarza, powinna być przez nas interpretowana, w jaki sposób powinna przebiegać nasza reakcja, czyli to jest taka emocja refleksji. I jest pewna różnica między strachem a lękiem. Kiedyś się o tym dowiedziałam, że są to dwie różne rzeczy, byłam bardzo zaciekawiona tym, zaczęłam trochę więcej czytać na ten temat i okazuje się, że strach jest emocją, która pojawia się w kontekście realnego zagrożenia, czyli boimy się czegoś, co faktycznie nam zagraża. I to jest taka realna rzecz. Natomiast lęk bardzo często jest jakimś irracjonalnym przekonaniem, że coś nam grozi, ale wcale tak nie musi być. I ja pierwszy raz doświadczyłam tego w współpracy z końmi, kiedy miałam taką okazję mieć taki coaching z końmi, to Ania Zdzieszyńska mi zorganizowała takie spotkanie i muszę przyznać, że ja byłam trochę zaniepokojona kontaktem z koniem. No to jest wielki kawał mięcha, taki jeszcze ruchomy, więc ja stanęłam przy tym koniu i rzeczywiście byłam przerażona tym, że zaraz mnie kopnie albo się odwinie, albo gdzieś coś mi zrobi. No i Ania mnie właśnie pyta, czy to jest strach, czy to jest lęk. A ja się pytam, jaka jest różnica. Ania mówi, no właśnie strach to taki, że coś ci się stało kiedyś w kontakcie z koniem, spadłeś z konia albo koń cię kopnął, zrobił ci coś rzeczywiście takiego, co zagrażało twojemu życiu lub zdrowiu. Natomiast lęk to jest takie nieuzasadnione przekonanie o tym, że coś mi grozi, natomiast wcale tak nie musi być. No i w moim przypadku to był zdecydowanie lęk. Nie było żadnych przesłanek ku temu, że ten koń może mi coś zrobić, tym bardziej, że był specjalnie przygotowanym koniem do pracy właśnie takiej coachingowej. I no rzeczywiście ja wtedy odczułam to, że to jest lęk, a nie strach i jest to coś irracjonalnego. I warto sobie zastanowić się nad tym, czy to, co czujemy, jest strachem czy lękiem, bo różne są też sposoby postępowania w obu tych sytuacjach. W przypadku strachu i w przypadku lęku zachowujemy się trochę inaczej i zastanawiamy się nad tym, w jaki sposób powinniśmy sobie poradzić z każdą z tych rzeczy. Lęk się terapeutyzuje. To jest taki proces, który warto sobie przejść czasami, jeśli mamy jakieś lęki, paranoje związane z jakimiś elementami, na przykład arachnofobia, czyli taka fobia przed pająkami, czasami mamy lęk przed lataniem na przykład samolotem i to jest coś takiego, co rzeczywiście da się przepracować na bardzo dobrej terapii. I warto sobie to czasami zrobić, jeśli taki lęk paraliżuje cię i masz takie poczucie, że coś tracisz w życiu przez to, że taki lęk odczuwasz, to warto poddać się takiej terapii i dać sobie szansę na to, żeby rzeczywiście z tego się wyleczyć. Warto odróżniać te dwie emocje od siebie i warto sobie zadać pewne pytania, które mogą nas na to naprowadzić.
Ja takie pytania wynotowałam sobie 3. Możesz je sobie też zanotować i w każdej takiej sytuacji lękowej, strachowej możesz je sobie zadać i zastanowić się nad tymi odpowiedziami. I to już pchnie cię do przodu, do tego, żeby sobie lepiej z nimi radzić. Pierwsze pytanie to, co rzeczywiście mi grozi? To rzeczywiście jest tutaj istotne. Co rzeczywiście jest takim elementem, który grozi nam w tej sytuacji, w której się znajdujemy. Następne pytanie to, na ile ta groźba jest realna. Czy to jest rzeczywiście bardzo uzasadnione, że to się może wydarzyć, na przykład skok na bungee albo skok ze spadochronem jest trochę bardziej ryzykowny niż na przykład lot samolotem, ale tak naprawdę każda z tych rzeczy potrafi być bezpieczna. Wystarczy zrobić kilka rzeczy, które dają nam większe poczucie bezpieczeństwa i obie z tych rzeczy mogą być fantastycznym przeżyciem. Także to, na ile to jest realne, to co nam grozi, jest ważnym pytaniem. No i trzecie pytanie, co najgorszego może się stać w tej sytuacji? Czyli zastanawiamy się nad najgorszym scenariuszem, który może się wydarzyć i zastanawiamy się, na ile on jest realny. Chociażby ten słynny lot samolotem. No, w ostatnich czasach już wypadków samolotowych jest coraz mniej. Biura podróży oferują nam współpracę ze sprawdzonymi liniami lotniczymi, które bardzo dobrze sobie radzą z tym, żeby opiekować się swoimi klientami. I tak naprawdę lotnicze podróże są jednymi z najbezpieczniejszych. Dużo częściej zdarzają się wypadki samochodowe czy autokarowe od tych lotniczych. Natomiast jest bardzo wiele osób, które lotu się boi, a jazdy samochodem nie, co jest trochę irracjonalne, ale rzeczywiście tak jest, więc rzeczywiście ten lęk przed lataniem samolotem jest bardzo charakterystyczny. No i teraz mam wynotowane tutaj w notatkach do odcinka takie 6 sposobów na to, żeby poradzić sobie z lękiem albo ze strachem, czyli zarówno z tym takim przekonaniem nieracjonalnym do tego, co nam grozi, jak i z tym, który rzeczywiście może się nam zdarzyć i może być jakimś zagrożeniem. Po pierwsze, warto w tej konkretnej sytuacji, w której jesteśmy, w której się poddajemy, powinniśmy się zastanowić, czy powinniśmy unikać tego źródła strachu, czy stawić mu czoła. Dlatego, że skoro jest to emocja zastanawiania się nad różnymi rzeczami, to warto jest w pierwszej kolejności przemyśleć sobie, czy nie wyeliminować tego źródła strachu, czy przypadkiem to nie jest dobry pomysł, żeby się pozbyć tego, co jest dla nas źródłem strachu. I jeśli uznamy, że rzeczywiście nie ma potrzeby, żeby robić tą rzecz, która jest dla nas źródłem strachu, to być może warto się od niej oddalić i być może warto tego nie robić, po to, żeby strachu nie odczuwać. Ale z drugiej strony może nam umknąć z życia kilka fajnych rzeczy, które możemy przeżyć i doświadczyć. Dlatego nie zawsze warto jest to eliminować to źródło strachu czy lęku, dlatego że lubimy być ambitni i być może czasami warto stawić czoła Temu strachowi, który nam się pojawia nawet, albo temu lękowi, który jest nawet nieracjonalny, ale warto jest się zastanowić nad tym, w jaki sposób możemy podejść mimo wszystko do tej sytuacji. No jesteśmy takimi osobami, które często mówią, no kto jak nie ja. Mamy takie ambitne podejście do rzeczywistości i czasami przekonujemy sami siebie do tego, że warto coś zrobić. Ja ostatnio miałam taką bardzo ciekawą sytuację. Byłam w saunie, na kilka minut weszłam do takiego bardzo gorącego pomieszczenia, obok którego stała balia z zimną wodą, taka specjalnie przygotowana do tego procesu. Po wyjściu z tego ciepłego pomieszczenia powinno się wejść do bali z zimną wodą. I do tej pory nigdy się na to nie zdecydowałam. Nie przekonałam siebie do tego, żeby dokończyć ten proces poprzez wejście do zimnej wody. Ale ostatnio coraz częściej zastanawiam się nad tym, żeby zimą spróbować morsowania i pomyślałam sobie, że to będzie bardzo dobry moment do tego, żeby sprawdzić, czy ja byłabym w stanie dokonać czegoś takiego jak wejście do bardzo zimnej wody. I wyszłam z tej sauny i weszłam do tej bali z zimną wodą. Zrobiłam to trochę nie zastanawiając się jakoś szczególnie. Po prostu podjęłam decyzję, ona we mnie zapadła i po prostu zrobiłam te 3 kroki, weszłam do tej bali z zimną wodą, opłukałam się i wyszłam. I byłam z siebie niezwykle dumna. I myślę, że ważnym elementem tej mojej odwagi, która tutaj nastąpiła, było to, że nieprzesadnie myślałam o tym procesie. W momencie, kiedy zapadła we mnie decyzja, że to zrobię, jeszcze podczas kiedy siedziałam w saunie, to wtedy doszłam do wniosku, że nie będę jakoś mocno przemyśliwać tego faktu dalej, tylko po prostu to zrobię. Wyszłam z sauny, weszłam do zimnej wody, wyszłam z niej, wytarłam się z ręcznikiem i dopiero wtedy zaczęłam się zastanawiać nad tym, co ja takiego zrobiłam. No i byłam z siebie bardzo dumna, że dokonałam czegoś, czego wcześniej się obawiałam i zastanawiałam się nad tym, czy jest to możliwe. Dlatego myślę sobie, że czasami bardzo dobrze jest nie myśleć zbyt dużo o tym, do czego chcemy się odważyć. Dobrze, żeby zapadła w nas ta decyzja na temat zrobienia tej rzeczy, a później już niewiele myśląc, po prostu ją zróbmy. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób na radzenie sobie ze strachem to techniki oddechowe. Często, kiedy czujemy taki strach albo lęk, to podnosi nam się ciśnienie, niemalże dostajemy takich palpitacji serca, zaczynamy bardzo płytko oddychać, bo ten strach zaczyna nas paraliżować, podnosi nam się ciśnienie krwi, uderza nam do głowy ta cała krew. Możemy wyglądać jak takie osoby, które się zaczerwieniają. Dlatego warto jest zastosować techniki oddechowe. Pierwszą jest zwalnianie oddechu, czyli po prostu świadome oddychanie coraz wolniej. Coraz wolniej nabieranie powietrza, coraz wolniej jego wypuszczanie. I tutaj nie potrzeba do tego żadnych konkretnych technik, wystarczy, że po prostu będziemy myśleć o tym, żeby oddychać coraz wolniej i to już wystarczy.
Mnie często pomaga tak zwana technika kwadratu oddechowego. To jest taki proces prowadzenia oddechu, który polega na tym, że po każdym wdechu jest zatrzymanie na kilka sekund i po każdym wydechu też jest zatrzymanie na kilka sekund. Czyli oddychamy myśląc o kwadracie i o przechodzeniu przez poszczególne boki tego kwadratu. I to, ile sekund jesteśmy w stanie wstrzymać ten oddech, zarówno po wdechu, jak i po wydechu, to już od nas zależy. Warto, żeby ta ilość sekund była równomierna we wszystkich tych czterech procesach, czyli na przykład przez 4 sekundy biorę wdech, 4 sekundy zatrzymuję, 4 sekundy robię wydech i 4 sekundy zatrzymuję. I to jest taki proces, który mnie bardzo pomaga i rzeczywiście wycisza mi organizm do tego stopnia, że jestem dużo łagodniej nastawiona tak fizjologicznie do tego zdarzenia, które ma mnie czekać. Także myślę, że kwadrat oddechowy jest ciekawym sposobem. Ewentualnie jeszcze w ramach technik oddechowych warto jest poddać się medytacji, ale tutaj zalecam medytację prowadzoną, czyli taką, gdzie ktoś mówi nam, co powinniśmy robić przez kolejne minuty. Mnie to bardzo pomaga, szczególnie przed snem, dlatego że w trakcie, kiedy jest ciemno, ciepło i kiedy jesteśmy tacy wyciszeni, to bardzo często zaczynają nam się kłębić w głowie myśli o tej rzeczy, której się boimy. Dlatego bezpośrednio przed snem taka medytacja, która nam zajmie głowę, zamiast tego bania się czegoś, co nas czeka, na przykład egzaminu na następny dzień, czy jakiegoś ważnego wydarzenia, jakiejś wypowiedzi na forum, czy czegoś, co nas właśnie przeraża. Warto jest zrobić sobie taką medytację prowadzoną przed snem. Kolejna technika, którą też warto sobie zrobić, to jest prowadzenie dziennika. Dziennik jest dobry na wszystko. Ja już kilka razy wspominałam o tym przy różnych okazjach, że warto sobie wynotowywać swoje myśli, ale ja traktuję dziennik albo po prostu kartkę zwykłą z takimi nieuczesanymi myślami, traktuję jak taką Harry Potterowską myśloodsiewnię. Staram się zastanowić nad tym, jak się czuję w danym momencie, jakie myśli kłębią mi się w głowie i przelewam je na papier. Tak naprawdę nie trzeba się zastanawiać nad tym, co piszemy, po prostu trzeba wziąć kartkę i długopis i trzeba pisać. Trzeba przelewać to, co się kłębi w tej głowie na papier. Dlatego to jest bardzo fajny sposób na to, żeby przez chwilę mieć taki spokój myślowy, bo bardzo często zastanawiamy się nad tym, jak sobie poradzić z tymi myślami, które są niewygodne w naszej głowie. I właśnie taka myśloodsiewnia, taka kartka zapisana myślami jest bardzo dobrym sposobem na to, żeby odsiać je z głowy i nie myśleć już dalej o tym. Taka kartka później może być na przykład spalona. To jest bardzo fajny sposób na to, żeby trochę oczyścić sobie taką emocjonalną aurę wokół tego wydarzenia. I te wszystkie negatywne myśli można albo podrzeć je, wyrzucić. To jest dobry sposób na to, żeby je od siebie oddalić. Także pisanie na kartce, prowadzenie dziennika to kolejny fajny sposób. Następnym sposobem na poradzenie sobie ze strachem jest zmęczenie fizyczne.
Myślę, że to jest rzecz, która trochę naturalnie przychodzi nam do głowy wtedy, kiedy coś się z nami dzieje i kiedy chcemy oderwać myśli. I tutaj są takie rzeczy, na które mnie nie stać, bo to jest na przykład aktywność sportowa. I pewnie już trochę o mnie wiesz, więc wiesz, że ja przesadnie sportowcem nie jestem. Ale w ramach zmęczenia fizycznego, jeśli nie sport, to jakakolwiek inna aktywność, na przykład sprzątanie. Takie mycie podłogi może być bardzo ciekawym sposobem na to, żeby sobie poradzić właśnie z jakimiś kłębiącymi się w nas myślami. Jeszcze można sobie puścić w tle jakiś podcast albo fajną muzykę. A coś, co ja robię na zmęczenie fizyczne, to jest taniec. Mam takie większe pomieszczenie, w którym jest trochę miejsca i rzeczywiście, kiedy mam taki moment, że coś zaprząta moją głowę i trochę źle się czuję z tym, co się dzieje wokół mnie, to wtedy puszczenie sobie dosyć głośno jakiejś fajnej, energetycznej muzyki i potańczenie do tego daje mi też, poza tym, że zmęczenie fizyczne, to daje mi taki trochę odpór tych emocji, które się we mnie gromadzą. Także myślę, że warto jest się zastanowić nad tym, co zrobić dla tego zmęczenia fizycznego i to nie musi być sport, chociaż fajnie, jeśli masz do tego przekonanie, bo jest to chyba jedna z najłatwiejszych form tego, żeby radzić sobie na tu i teraz ze swoimi emocjami. Także jeśli nie sport, to jakakolwiek inna aktywność, która powoduje w nas zmęczenie fizyczne, wtedy trochę te emocje od nas odparowują i czujemy się trochę lepiej. I ostatni, przedostatni z punktów, które sobie wynotowałam, czyli punkt piąty, bardzo ciekawy myślę, bo to chodzi o to, żeby stworzyć sobie plan działania, który możemy wykorzystać w tym momencie, kiedy się czegoś boimy. Ważne jest to, że taki plan działania pozwala nam trochę oswoić tą sytuację, z którą się mierzymy. Czyli zastanawiamy się nad tym, co zrobimy w każdej kolejnej minucie. Ważne jest to, że taki plan działania, on zwiększa w nas poczucie wpływu i kontroli nad sytuacją, a my bardzo lubimy mieć poczucie kontroli nad sytuacją, bo to daje nam poczucie bezpieczeństwa i daje nam taką szansę na to, żeby się lepiej przygotować do tego, co się wydarzy. Kiedy mamy poczucie wpływu na sytuację, czujemy się z tym dużo lepiej niż wtedy, kiedy tylko się jej poddajemy. Ja zalecam, żeby planować małe kroki, jak najmniejsze, im mniejszy krok, tym lepiej, i żeby planować sobie jeden krok do przodu, żeby jeśli jesteśmy w danej sytuacji, na przykład kiedy mamy wyjść na scenę i zrobić jakieś wielkie wystąpienie, to planujemy sobie w głowie. Najpierw wyjdę na scenę, stanę tam w tym miejscu, w którym będę mówić. Później położę swoje notatki przed sobą, tak żeby widzieć, co chcę powiedzieć. Spojrzę na publiczność, przywitam się i uśmiechnę. I to są takie poszczególne, drobne rzeczy, które dają nam szansę na to, żeby dać sobie odpór tym emocjom, które się w nas kłębią, bo zajmujemy swoje myśli planowaniem tego, co będziemy robić w każdej kolejnej minucie. Także bardzo fajny sposób planowanie, stworzenie planu działania tego, co będziemy robić w tej sytuacji, w której się boimy. No i ostatni, szósty punkt to jest poszukanie wsparcia społecznego.
Myślę, że to jest ważna rzecz do tego, żeby radzić sobie z wieloma emocjami, ale w strachu najcenniejsze jest to, kiedy spotkamy taką osobę albo znajdziemy ją, która już przetrwała podobny moment, która już doświadczyła tego, co my. Na przykład często kobiety w ciąży, obawiające się pierwszego swojego porodu, kontaktują się z innymi mamami, które mają już ten proces za sobą i dopytują je, jak wygląda sam proces, jak bardzo boli, w których momentach jak sobie radzić, jakie są cenne podpowiedzi na takie sytuacje, ale też samo takie doświadczenie rozmowy z kimś, kto już to przeżył i mówi: dałam sobie radę. To nie była wiosna, to nie było nic pięknego, albo było coś pięknego, ale dopiero później. I każde takie zdanie tej osoby, która nam powie o tym, jak odczuwała ten dany moment, może być dla nas bardzo cenne, bo daje nam taką inną perspektywę niż ta nasza, która jest zbudowana tylko na irracjonalnych przekonaniach. Także warto znaleźć taką osobę, która już to doświadczyła, albo ewentualnie warto jest poszukać jakiegoś życiowego optymisty, kogoś, kto ma taki talent do tego, żeby myśleć pozytywnie w różnych sytuacjach i kto pozwoli nam trochę zmniejszyć to poczucie lęku, które w nas się pojawia. Także warto skorzystać sobie z takiej osoby, którą znamy, która jest właśnie takim życiowym optymistą i warto jest skorzystać z takich fajnych elementów wsparcia, które może nam zaoferować właśnie taka osoba. No i teraz podsumowując te kilka pomysłów na to, jak radzić sobie z lękiem, podpowiem Ci je w takiej kolejności, jakiej mówiłam. Czyli po pierwsze to rozsądzenie tego, czy powinniśmy w tej sytuacji, która nam się przydarza, unikać źródła strachu, czy raczej stawić mu czoła. Zastanówmy się, czego potrzebujemy dla siebie. Czy chcemy się oddalić trochę od tego, co powoduje w nas lęk, czy chcemy się do tego przybliżyć i jednak stawić temu czoła. Druga rzecz to są techniki oddechowe, czyli zmniejszanie trochę dolegliwości fizjologicznych tego strachu. Trzecia to prowadzenie dziennika i uporządkowanie myśli, które kłębią nam się w głowie pod wpływem strachu. Czwarte to zmęczenie fizyczne w różnej formie i w dowolny sposób, ale chodzi o to, żeby te emocje trochę wyłagodzić w nas. Piąty sposób to stworzenie planu działania i zastanowienie się, jakie pojedyncze, drobne kroki, drobne minuty i sekundy możemy sobie zaplanować w tym działaniu, które nas czeka. I ostatnie to poszukanie wsparcia społecznego, czyli znalezienie takiej osoby, z którą warto porozmawiać i która da nam takie wsparcie w tej trudnej dla nas sytuacji. Mam nadzieję, że przetestowanie tych technik da Ci fajnego kopa do przodu w Twojej trudnej sytuacji I pamiętaj, że strach czy lęk są to takie rzeczy, które są dla nas naturalne i nie należy się z tym jakoś szczególnie borykać, że go odczuwamy. Nie czujmy wyrzutów sumienia z tego powodu, że się czegoś boimy. Widocznie nasz organizm tego potrzebuje, nasza psychologia widocznie sprowadziła nas w takim kierunku i jest to w porządku, że tak się czujemy. Ale któryś z tych sposobów, o których mówiłam, może być fajnym wybawieniem od tego, żeby ten lęk czy strach nie przejął nad nami kontroli, bo myślę, że to jest najważniejsze w tej sytuacji. Nie poddawajmy się temu strachowi, tylko dajmy mu odpór, poradźmy sobie z nim w różne sposoby, które właśnie dzisiaj podałam. Także zachęcam Cię do tego, żeby je przetestować i podzielić się gdzieś w mediach społecznościowych swoimi doświadczeniami z tego, jak radzisz sobie ze strachem czy z lękiem. A jeśli podobał Ci się ten odcinek albo któryś z poprzednich, to zachęcam Cię serdecznie do tego, żeby postawić mi wirtualną kawę. Możesz to zrobić dzięki linkowi, który podam w opisie tego odcinka. Dzięki Ci serdecznie i do usłyszenia już za tydzień.
Słuchasz podcastu Pani od zmiany.